Węgiel to jest doskonałe paliwo grzewcze. Dobrej jakości węgiel kosztuje około tysiąca złotych, nawet ponad, ale ta kwota się zwróci, ponieważ nie wypala się tak szybko, długo utrzymuje ciepło, bardzo szybko się rozpala, emituje bardzo dużo ciepła, co jest w zimie bezcenne, szczególnie w czasie mrozów. I im wyższa temperatura spalania, im bardziej się rozgrzeje, na takich piecykach, kozach to było widać, one czerwieniały, tym to spalanie jest lepsze i takie całkowite spalanie węgla to produktem jest dwutlenek węgla, który potem rośliny pobierają przez aparaty szparkowe i one robią z niego glukozę, a nam oddają tlen. My oddychamy tym tlenem powstałym na drodze fotosyntezy. Natomiast jeżeli jest węgiel zanieczyszczony czasem jakimiś węglowodorami, to one w wysokiej temperaturze, przy dobrej podaży tlenu, właśnie takie piecyki małe, przez popielnik ciągną powietrze z pomieszczenia z tlenem, a spaliny wydalają przez komin. I wtedy te wszystkie węglowodory się spalają do dwutlenku węgla i pary wodnej. No to dwutlenek węgla pobierają rośliny, para wodna, no to tworzy potem chmury, spada jako deszcze, śniegi, tworzy szron, tworzy mgły, tak samo jak parują powierzchnie na przykład kałuże, oceany, morza. Natomiast sam węgiel, no to mówię, że spala się do dwutlenku węgla i wody, czasem w niskiej temperaturze albo przy małej ilości węgla, przy małej ilości tlenu spala się do tlenku węgla, a czasem po prostu do, rozbija się na takie mniejsze cząsteczki zbudowane z węgla, czyli sadze, ale to jest jak jest słabe spalanie, niska temperatura. No ale przeważnie jak jest do, dobra ilość tlenu, to się spala właśnie do dwutlenku węgla. I ludzie mylnie uważają, że węgiel zanieczyszcza. Węgiel nie zanieczyszcza. I gaz się spala do tlenku węgla i do samego węgla, i, i, i ropa, i benzyna, i wszystko. To są takie trzy podstawowe produkty spalania, a te wszystkie inne, te aromatyczne wszystkie to, to powstają w wyniku spalania na przykład plastiku, innych takich rzeczy, plastiku, gumy, takich, że tak powiem, śmieci, ale nie paliw kopalnych, bo paliwa kopalne dają albo mniejsze cząsteczki węgla, czyli sadzę, albo tlenek węgla. Jeżeli jest taka bardzo wysoka temperatura, to znaczy, że to spalanie jest efektywne, to sam dwutlenek węgla, jeżeli są tam jakieś węglowodory, to wtedy powstaje też para wodna. Dziękuję, życzę miłego dnia i kupując polski węgiel, ten droższy, nie tylko mamy cieplej w domu, nie tylko takie małe piecyki to jest wytchnienie, siada się przy takim piecyku i się człowiek grzeje i to jest wytchnienie od zimna czy mrozu. Natomiast kupując polski węgiel wspieramy polską gospodarkę, polskie kopalnie, wspieramy po prostu nasz kraj, naszych górników, ludzi, którzy tu pracują, tu płacą podatki, wspieramy po prostu naszą ojczyznę, kupując polski węgiel. Dziękuję, życzę miłego dnia.